Że tak dużo mnie nie było, ale gramy teraz, brawlujemy. Brawlujemy, czy jak to tam się mówi. No dobra, no już też trochę tutaj zrobiłem, nawet nie trochę. No, widać. No i teraz gramy sobie z Miłoszem. Miłosz właśnie kupił za gemy. On zbierał ileś osiemdziesiąt ileś gemów, jak to się nazywa?
Osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt trzy gemy i kupił setika. Zaraz nie wasabi to dla mnie jest bezużyteczny. A, fajnie. No dobra. To kim bym mógł zagrać? Mm. Nie wiem, dawno już El Primo nie grałem. O, w parze zagramy. El Primo! A, A to jednak będzie trudno. Niepotrzebnie brałem El Primo. Myślałem, że jak będzie Tick, to będzie jeszcze łatwiej. Bierz tego Power Cube'a!
Ja umiem strzelać. Piu!
No dobra, fajnie, że umiesz strzelać. Ale nie o to chodzi teraz. Dobra, chodźmy. Pilu.
Ja też.
Dobra, to chodźmy. Normalnie jestem... A już? Co oni ze sobą tam robili?
No nie wiem. Gryźli się.
Że to są nie niedźwiedzie gryzli się gryzli.
<laughs>
A w krzaku poczekam.
Ja też.
Paciol punch. Ciu.
Piu.
Ma jedenaście power cube'ów. Atakujemy, atakuj, atakuj, atakuj. Mamy, mamy go. Karol ma jedenaście, to to przegramy z nim. O ty! Do widzenia! Nie poddam się bez walki. No nie, już.
Za jeden bym się urodził.
Ech, urodziłbyś się. Ech, chłopek by urodził Tika. Ło, patrzcie widzowie.
Wasabi.
Jakie wasabi. A w ogóle brakowało mi jednego wasabi, ja bym dostał dwadzieścia pięć gemów. Ale oczywiście sezon musiał się skończyć szybciej ode mnie. El Rey. El Vampiro. Haha. Dobra, El Primo, no to... Se bądź tym El Primo.
Ja robię.
Dobra. Kim by mógł być?
Ja jestem podpalony.
Dobra, ci przestań już fałszować. Dobra, już gotowy. Jestem. Będę teraz grał.
Oli?
Tak, Olim.
Jestem Tik.
Będzie mi łatwo.
Tik nie podda się bez
A w ogóle zdobyłem złoto ten. Teraz tu. Niszcz. No niszcz, no. Ile ma ta Sigma czekać? Scary, sery, srari. Dobra. No, czyli deskorolka to według niego to chyba gra. Jak dobrze mówię. Byście mi Miłosza na pasztet przerobili.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
No i co Milamusu zrobicie? Aha, dobra. Ja przy niepotrzebnie ich tak przezywałem. A teraz spadam na zbyty pisk.
Ja nie żyję.
Zbyty pisk. Pisk. Kogo by wziąć? No nie wiem. Hmm. Karla nie, nie lubię. To Gaza sobie wezmę Gosa.
Ale mi główka skacze. Ale mi główka skacze!
No. Ale chociaż ją sobie przyklej na szarą taśmę. A nie będzie ci już tak skakała.
Nie, bo nie, bo ja lubię rzucać główką. A główka robi robotę za mnie.
A, czyli...
Tak, tak jak on...
Czyli ty jesteś leniwy, a główka za ciebie pracuje, tak?
O.
Tak. Czyli główka jest leniwa, a ty dla główki pracujesz. Nie! Ido! Ła! O ty jedna. Am? Power Cube to jednak dobre są. Um? A, widzę też dobrą ofiarę. Piu! Gdzie mnie trafił? Wracaj! Będziemy kolegami!
Oskar, użyłem ulta.
Pyk, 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 pyk.
Główka, główka i przez ciebie po wybuchła.
No to co ja ci zrobię?
A ja kupiłem sobie nową.
A na Allegro?
Tak.
Czy na Temu?
Na Allegro.
No dobra, to w całej tutaj. O! Batalia pięć na pięć, to jest fajne.
Zamówiłem szybką dostawę.
Osobiście mi się ten skin nie podoba. Mój ulubiony to ten. No to biorę go. Dobra, to zaczynaj.
A jaki ojcio?
Tak, królcio. Jestem królcio.
A jaki? A jaki krójcio?
Gemów. Gemów.
Co?
Nie jestem biedny. A jeśli widzowie, on mi kradnie z konta gemy. Widzicie to, z czego on jest zrobiony.
Ja jestem, ja jestem z bomby atomowej zrobiony.
Ta z bomby atomowej, no. E, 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 e. O ty!
Aaaa! U!
Jedna.
Nie żyję.
Kru.
Ja muszę sobie naładować ulta, bo ult jest super mocny. U. Chodź tutaj.
I pyk. Eee, już tak. No będę się leczył tu. Pik, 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 pik. Przejęzyczenie. On, my przegrywamy. O, co to ma być? Ale mam kajsu. Ła! Miłosz, nie umieraj tak często.
Co ja ci poradzę, jak on nie jest taki mocny?
Sam go chciałeś kupić, ci powiem.
Wiem. Wypuszczam moją bo...
Ych.
O nie, nie mam główki! Nie mam główki!
O ty jedna.
Nie mam... O, mam główkę.
Krowa.
Szybka dostawa w Bricks.
Blix. Nie, chyba Blix to...
Nie mam główki! Nie mam główki! Nie mam główki! O, mam główkę.
Dobra.
Nie!
Przegramy.
Następnym razem wezmę sójca.
Ma, macie teraz nie umierać, dobra?
A małym.
Aha.
Akurat jak powiedziałeś.
Nie, nie umieraj, no dobra. To jak powiem umieraj, to, um- to nie umrzesz, tak? No dobra, kogo by...
Teraz wezmę sobie z tych złotych zadymarzy, z tych złotych zadymiarzy. Z tych złotych zadymiarzy.
Czyli legendarnych?
No.
To ja biorę Leona.
Sult. Jestem sujec.
Surecz, Surecz.
Prawda? Bo...
Ciasteczka!
Co robi sult?
Mmm, a ciasteczka.
Co robi sult? Sult!
No. Mmm.
Ja jestem już na daleko.
Ja rodzę, ja rodzę. Urodziłem.
Co robisz?
Dobra, to bliźniaka.
A brata.
Bliźnia...
Au. Jak śmiesz się mnie bić? Ej, Primo!
Sigma zabił Primo.
Nie pokonam. Nie, Mm. Zaraz zrobię su. Jak zobaczę kogoś, to to zrobię su. A nie.
A ja, a ja...
Su!
Ja się bawię w kameleona.
A! Su! A!
Jestem już niewidzialny.
Widzę, że jesteś niewidzialny, bo ja cię widzę. Widzę, że jesteś niewidzialny, bo ja cię widzę.
I teraz trzeba uciekać.
Su!
Mm.
A! Pokonajmy. Switch jest dobry.
O, jest dobry.
Ej! Pół życia.
Zabij mi bliźniaka! Ale krowa. Dziecka.
<laughs> Jestem na daleko. Tam jest plus.
Pyk, pyk.
A! Muszę uciekać! Powiem, by mi nie strzeliła asteroida. Hehe.
O ty! S, S.
Ci dobrze, że wziąłem Surge'a.
Mm?
Teraz zakładam sobie czaderskie okularki.
Mhm.
Jakie ja mam okularki?
Klikaj jeszcze raz, szybko!
O nie.
Aha.
Niechcący. No nie zauważyłem. dziesięć gemów. Super.
Klikaj no.
Poczekaj chwilę, ja muszę sobie uzupełnić rzeczy. Sprawdzić jeszcze tutaj.
Tutaj w ogóle sobie ciasteczka jest. No dobra, to widzowie. A widzicie, to dowiecie się w następnej części, co się tutaj stało. Więc nara i do zobaczenia.